O, jest kolejny. O!
Ci się wędka ładnie. No nie weź, kurwa.
Ale piękne okonie, no nie wierzę, nie? Ruszam na obczajkę dzisiaj, nowa woda. Będziemy łowić spod lodu. Podobno duże okonie, zobaczymy. Jest, ale malutki.
Ale jest.
Pierwszy okoń. No jest pierwsza porządna rybka.
Czekaj, czekaj, weźmiemy ją z lodu.
Taki z 25 cm.
Bardzo ładny.
Kurde, maluch kolejny. <laughs> No i jest pierwszy porządny. Taki o.
Jak masz sklep, kurwa.
No jest malutki. <laughs> Szkoda, że malutki, ale jest. O, płoteczka. <laughs> Elegancko.
Coś się dzieje, nie?
O, jest kolejny. O!
No nie pierdol.
<laughs> No nie, ten to już.
Jest.
Kozak.
To już jest kawał mięsa.
I na taką maluteńką. Mówię ci, wierć dziurę obok, póki one tu są. Nie ma co łazić. Jest. <laughs>
<laughs> Jest, kurwa, zobacz.
Ale ładny, no.
No jak twój, nie? Nie, no mniej. Kurde, ty. O.
No i ja kurwa jak na złość kamera wyłączona, nie? I chuj.
Dobra.
To nie działa. Porządny.
O, są piękne okonki. O kurwa, aż ci się wędka ładnie.
<laughs>
No nie weź, kurwa, mnie nie załamuj.
Ale piękne okonie, no nie wierzę, nie?
Kurwa, ale mi jebnie. Dobrze, należy, kurwa, nam się.
No cudowne. Piękny.
O kurwa, ty.
Jest. <laughs> Ale podeszły fajnie.
Dawaj na końcu, kurwa, co będziemy robić.
Ho, ho, ho. No, możliwe, bo ja ci powiem. No, ten już fajny. Taki, 20, 25. Okonie podeszły. Trzeba je wyciągać.
O, panie.
<laughs> No, nie wierzę, co tu się dzieje. Ale ci walą, no. Musisz wyciągać, odczepiać szybko i...
No, kurwa.
Ja to chyba właśnie blaszkę założę. Jak takie okonie są. <laughs> No widzisz, i to zależy od dnia, bo wczoraj tu byłeś i w sumie dużo rzucaliśmy. No trochę złapaliśmy tu, ale małe, nie? A dzisiaj? Była. <laughs> No widzisz. I na blaszkę. Znaczy to jest piker, to nie blaszka.
Aha. No mówię, jak są te grubaski, to one kurwa czasami lepiej dlatego biorą, nie?
Niby.
O.
O. Piękny. No tak, bo kiedyś tych mormyszek to nie było.
Ja sam robiłem, brałem haczyk i normalnie cyną go zalewałem. Robiłem się kiedyś tak. Ale to wtedy ci mówiłem, że na tym, nie? Na kolanach normalnie w dziurę patrzałem. Siedział?
Te. Ale poszedł, szczupak. Kurwa, znowu.
Pierdolisz.
No, ja pierdzielę.
No.
Jest? No widzisz.
Tak. Porządny. Ha. A stary, stary, bo w 2015 był. Dobra, kończymy na dzisiaj. Sporo rybek złowionych. Myślę, że około 50. Może ciupkę więcej. Brały super. Także jak się podobało, to subskrybuj kanał. Mam nadzieję, że wszystko się nagrało. I do zobaczenia w kolejnym odcinku.